Ja miałem takie szczęście, a można powiedzieć, że z punktu widzenia tematu nieszczęście, obserwować, analizować i studiować sytuację ministrów kultów w Meksyku. I okazało się, że tam po tylu latach, po zmianach politycznych, po nowelizacjach konstytucji, po przystąpieniu do międzynarodowych dokumentów chroniących prawa, także polityczne, okazuje się, że około sto tysięcy ludzi, bo tam jest szersze pojęcie, nie chodzi tylko o samych duchownych, ale i pracowników kościelnych, jest pozbawionych prawa, pełnego prawa wyborczego, są pozbawieni prawa biernego wyborczego, a do dziewięćdziesiątego drugiego roku w ogóle możliwości udziału w wyborach, są pozbawieni, mają poważnie ograniczone możliwości stowarzyszania się, popierania swoich kandydatów, wyrażania swojej opinii, poglądów na tematy polityczne. Nie mają możliwości korzystania ze środków przekazu, nie mogą posiadać koncesji, nie mogą dzierżawić nawet środków przekazu. Mogą jedynie związki wyznaniowe i osoby duchowne publikować artykuły o treści religijnej w formie drukowanej. A przecież jest zakazana cenzura uprzednia. Przecież dzisiaj głosić Ewangelię, przekaz misji, nie mówię tylko o chrześcijanach, ale o innych kościołach, związkach wyznaniowych, choćby w wielu krajach, a jednocześnie taki Meksyk, to się okazuje, że nadal to prawo w dziewięćdziesięciu procentach jest obowiązujące i zależy tylko od woli rządzących, na ile te prawa są jakoś tam przestrzegane, czy są przynajmniej tolerowani w życiu publicznym. Ale to jest pozbawienie podstawowych praw osób, bo już nie mówimy o duchownych jako takich, ale o duchownych obywatelach. Stąd też pomysł tej konferencji. Mamy, składa się ona z dwóch części. Pierwsza to jest takie troszkę doktrynalne wprowadzenie. Teraz prezentowany jest referat na temat pojęcia praw politycznych. Następnie przedstawimy stanowisko Kościoła punkt w odniesieniu do duchownych, ich możliwości udziału, na przykład w wyborach, pełnieniu urzędów publicznych, przynależności do partii politycznych i tak dalej. Ale to jest tak zwane samoograniczenie się wspólnoty religijnej. Natomiast nie powinno tego czynić państwo, pozbawiając praw politycznych obywateli. W drugiej natomiast części, drugiej sesji, przedstawimy dwie egzemplifikacje. Najpierw jak to się dzieje, jak te prawa są traktowane na Ukrainie. Teraz jest ona w centrum naszych wydarzeń. Widzimy też jeszcze dalszy czas, jak ciąży tam mentalność po byłym Z S R R. I ja przedstawię to, o czym na początku wspomniałem, co mnie skłoniło do zorganizowania tego seminarium, sytuację prawno-polityczną i te prawa polityczne ministrów kultu w Meksyku aktualnie.